Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Miało być paliwo po 5 zł, miała być niesamowita obniżka podatków, a tu się okazuje, że to jednak tego się nie da i tamtego w sumie też nie, ale za to w coraz większej ilości polskich miast cena za metr kwadratowy mieszkania przekroczyła już 10 tysięcy złotych. I to jest jakaś absolutnie ciężka patologia i nieporozumienie. Żyjemy w kraju, w którym ceny mieszkań idą w górę w takim tempie, że młodzi ludzie nie mają żadnej wizji na to, że kiedykolwiek będą mieszkali na swoim. W dużych miastach sprawa wygląda bardzo prosto. Co, nie masz 800 tysięcy na mieszkanie? Nie masz, nie? Nie kupisz? Nie masz tyle? No to nic się nie dzieje, to zawsze możesz wynająć takie samo. Za 3700 plus opłaty. Co, nie zarabiasz tyle? Nie poradzisz sobie? Sam nie dasz rady, nie? No to masz problem, ale spokojnie, jak będzie konflikt zbrojny, to będziesz zobligowany między innymi własną piersią bronić deweloperskich inwestycji. Bo inaczej deweloperom będzie przykro. Na osiedlu, na którym mieszkam, w tym momencie ceny kawalerek zaczynają dobijać do 1 000 000 złotych, rozumiesz? 1 000 000 złotych. Za kawalerkę. Ale spokojnie, bo jeżeli wydasz prawie bańkę na kawalerkę, to jeszcze nie gwarantuję ci w ogóle tego, że jak wrócisz po pracy wieczorem do domu, to będziesz miał gdzie zaparkować. Nie no, co to, to nie. Jeżeli chcesz mieć gdzie zaparkować, to wypadałoby też kupić swoje miejsce parkingowe. Oczywiście, że możesz kupić, nie ma żadnego problemu. Wydałeś prawie bańkę na kawalerkę, teraz chcesz kupić miejsce. W moim bloku miejsce parkingowe na parkingu podziemnym, jedno za sztukę, kosztuje w tym momencie 100 tysięcy. Ale dwa bloki dalej kosztuje już 120. Ale spokojnie, bo dopiero rozwiązaliśmy twój problem z mieszkaniem w małej kawalerce i z jednym miejscem parkingowym. Jeżeli mieszkasz z kimś, kto też ma samochód, zawsze możesz zapłacić kolejne 100 czy 120 koła za kolejne miejsce. Albo pokrążyć po osiedlu wieczorem w poszukiwaniu miejsca na twoim własnym osiedlu. Przecież to nie jest żaden problem. Natomiast jeżeli mieszkacie we dwie osoby w małej kawalerce, kosztującej prawie bańkę, no to wypadałoby wam gdzieś magazynować też rzeczy, które gdzieś by się normalnie magazynowało w piwnicy, ale jej nie macie. Zawsze możecie kupić komórkę lokatorską. I moje komórki lokatorskie są takie, że jak się do nich wejdzie, to drzwi się otwierają do środka i ty musisz z tymi drzwiami się tu minąć, zamknąć je za sobą i dopiero jesteś w środku. No bo jakby się te drzwi otwierały do zewnątrz, to tam stoi samochód, to musiałbyś wyjeżdżać autem, żeby wejść do komórki, a potem wjechać autem po zamknięciu komórki. Więc otwierają się do środka i zajmują miejsce. I tam jest normalnie, no to ona jest taka stąd dotąd, nie? Okazyjne ceny były, bo chyba 40 czy 50 tysięcy złotych za sztukę. A teraz widziałem do mieszkania kilka bloków dalej, ktoś chce upchnąć nowemu właścicielowi taką samą komórkę za 60 kilka tysięcy. Nie no, po prostu mistrzostwo świata. W Krakowie doszło do takiego absurdu, że na Starym Podgórzu, w starej, kilkudziesięcioletniej, obszczanej, odrapanej, brudnej, zasyfionej kamienicy, gdzie nie masz jak stanąć autem, a wychodząc na klatkę potykasz się o bezdomnych, którzy tam śpią, no, mieszkanie potrafi kosztować na przykład 700-800 koła. I oczywiście w Krakowie wszystko, co ma więcej niż 5, ale mniej niż 20 metrów, nazywane jest inwestycją. Natomiast jeżeli już jest powyżej 20 metrów, czyli to są już poważne, grube tematy, grube mieszkania, czyli na przykład zawrotne 24 metry kwadratowe, to może to być nawet mieszkanie, w którym jest grzyb na ścianie, tynk spada, może być w jakimś obsranym bloku na samym końcu miasta, gdzie jeździ jeden autobus, to nie ma znaczenia, to i tak wtedy jest apartament. I oczywiście w Krakowie wydaje się zgody zawsze i wszędzie, więc jeżeli w Krakowie widzisz jakiś kawałek narożnego trawnika, na przykład na jakimś skwerze, przy jakichś ulicach, i na tym kawałku trawnika po przekątnej zmieściłyby się dwa średniej wielkości psy, no to dla urzędników, prawda, to już jest jasny sygnał, że można tam budować ogromny apartamentowiec albo inny budynek. Muszę wam powiedzieć, że z sentymentem patrzę na czasy mojego dzieciństwa, gdzie mimo że wszyscy praktycznie moi znajomi, całe moje otoczenie mieszkało w blokach z wielkiej płyty, i tak było bardziej po ludzku i bardziej kameralnie niż teraz. Znało się wszystkich sąsiadów. Ktoś do ciebie przyszedł pożyczyć cukier, ale potem pomógł twojemu ojcu naprawić samochód. Wszystkie dzieciaki skakały po tych samych drzewach, po tych samych trzepakach. Graliśmy na tym samym boisku. A teraz budowanie jakichś molochów, gdzie na jednym korytarzu jest kilkadziesiąt mieszkań. Ludzie ci, człowieku, nie odpowiedzą dzień dobry, bo ty mówisz dzień dobry, a oni głowa w drugą stronę albo udają obrażonych. Nie wiadomo o co. Jakieś grupy facebookowe, gdzie, człowieku, robią sobie nawzajem zdjęcia i się sami zgłaszają nawzajem na straż miejską albo na policję, bo coś nie pasuje, że sąsiad coś zrobił. Zamiast mu to normalnie wytłumaczyć. No i oczywiście wieczorne bitwy o miejsca parkingowe, bo brakuje miejsc parkingowych w stosunku do mieszkań, więc wieczorami jeden jedzie na wstecznym, drugi jedzie z zakazem. Kto pierwszy, ten lepszy, awantura. Coś niesamowitego. Ceny są tak chore, że ludzie, którzy mają zdolność kredytową na 1 000 000 złotych, nie wiedzą, co mają z tym zrobić. Bo to są zdecydowanie zbyt duże pieniądze, żeby dać tyle za 40 parę metrów i zdecydowanie zbyt małe, żeby kupić coś, co faktycznie, realnie tyle powinno być warte. Notoryczne wzrosty cen nieruchomości sprawiają, że przysięgam, że jakbym ja miał teraz wizję, że nie mam mieszkania, muszę kupić mieszkanie, zaciągnąć kredyt i spłacać go najbliższych 20 albo 30 lat, to wolałbym wynajmować. I ja oczywiście rozumiem, że część ludzi ma taką wizję, że nie będą napychać kieszeni osobie, od której wynajmują, więc wolą wziąć kredyt i się z nim męczyć. Ale jeżeli jesteś młodym człowiekiem, który jeszcze nie zwiedził świata, nie znalazł swojego miejsca na ziemi i wynajmujesz od kogoś mieszkanie, to zawsze możesz spakować torbę, jak coś ci nie będzie pasowało, powiedzieć kłaniam się nisko i wyprowadzić się na inną ulicę, na inne osiedle, inną dzielnicę albo do innego miasta. A jak coś ci w tym kraju nie będzie pasowało, to możesz spróbować swojego szczęścia w każdym dowolnym miejscu na świecie. Jest naprawdę wiele krajów, w których ceny mieszkań są na normalnym poziomie i można normalnie żyć i przy okazji nie będzie wpychanej ci za chwilę każdym oknem na siłę ekologii po to, żeby ograniczyć twoje prawa. No bo przecież nie musi to być Europa, a przy okazji dzięki takim ruchom być może ci się uda i nie będziesz musiał połowy życia harować na małą klitkę w jakimś kurniku z widokiem na śmietnik, w której wieczorami słychać słowa wszystkich sąsiadów dookoła, bo ściany niestety są z tektury. A jak się zakredytujesz, to niby wszystko jest w porządku, wszystko fajnie, obiecująco, no bo nie płacisz już temu, od kogo wynajmujesz, tylko spłacasz swój kredyt. Ale tak z drugiej strony zapłacisz jeszcze ogromne pieniądze bankowi za to, że śmiałeś od niego pożyczyć, żeby zapewnić dzieciom normalne dorastanie.
Oczywiście jeszcze możesz do końca tego kredytu nie dożyć. No i po drodze może cię spotkać taki problem, że jeszcze tego kredytu nie zepniesz. Ja sam na przykład nie jestem w stanie powiedzieć, co w moim życiu się wydarzy za 20 tygodni, więc podziwiam ludzi, którzy wierzą w to i są tego pewni, że za 20 lat dalej będą mieli dobrą pracę, dalej będą spłacali kredyt razem, w ogóle, że będą z tą osobą, z którą go wzięli, że po drodze nie zachorują, że wszystko będzie w porządku. Każdy, komu nic nie spadło z nieba, będzie zatem musiał kiedyś stanąć w obliczu tego właśnie wyboru, czy wynajmować i przepłacać, ale za to mieć możliwość zmiany swojego życia z dnia na dzień, jeżeli coś będzie nie tak, czy też płacić na coś, co teoretycznie kiedyś będzie jego, ale poświęcić temu ogrom pracy, czasu, zdrowia, wysiłku i nerwów. W jednym i w drugim przypadku są tego plusy i minusy, a ja sam szczerze, gdybym miał teraz zaciągnąć kredyt jako młody człowiek na kilkadziesiąt lat, to wolałbym pozwiedzać świat, sprawdzić, czy nie znajdę jeszcze gdzie indziej swojego miejsca na ziemi i dopiero potem bym się zastanawiał, będąc pewnym, z kim chcę żyć i gdzie, że chcę wziąć taki kredyt i że jestem na to w ogóle gotowy. Zastanówmy się zatem w kontekście wynajmu. Dlaczego jest tak drogo? I mówi się, że to dlatego, że przecież mamy wysoką inflację, ale coraz więcej specjalistów podnosi, że inflacja jest tylko pretekstem do nadmiernego pompowania cen. Otóż największy, najbardziej wyraźny, najbardziej drastyczny wzrost cen wynajmu mieliśmy wtedy, kiedy na terytorium naszego kraju nagle wjechało kilka milionów Ukraińców. Ci ludzie też muszą gdzieś mieszkać, a nie wiedzieli, czy zostaną tutaj na dłużej, czy krótko, czy pojadą do innego kraju, czy może wrócą na Ukrainę, w związku z czym opcja wynajmu najbardziej im pasowała, a przez to bardzo mocno wzrósł popyt. Niektórzy właściciele mieszkań z dnia na dzień odkleili się wtedy, zaślepieni chęcią nagłego zarobku. Mojemu kumplowi na przykład w Krakowie właściciel mieszkania powiedział, że podnosi mu z dnia na dzień czynsz o 2000 zł, a jak mu nie pasuje, to może zrezygnować i iść mieszkać gdzie indziej, bo on na jego miejsce ma kilku Ukraińców. Finał jest taki, że Polacy w dużych miastach zostali zmuszeni płacić więcej ze względu na pompowanie cen związane z napływem naszych sąsiadów zza wschodniej granicy. I oczywiście cały problem jest wielopłaszczyznowy, to jest problem związany z popytem, problem związany z inflacją. Oczywiście mamy też wielopłaszczyznowy problem z podażą, która wynika między innymi z tego, że jak mogliśmy rok temu przeczytać, 200 tysięcy mieszkań w samej Warszawie, jak wynikało ze spisu powszechnego, stoi pustych. I gdyby te mieszkania trafiły na rynek najmu, to ceny by spadły. Ale tutaj pojawia się kolejny problem. Ludzie, którzy mogliby wynająć mieszkania innym, często w Polsce po prostu boją się tego robić. W końcu w naszym kraju możesz wynająć mieszkanie osobie, która nie będzie płaciła ani za wynajem, ani za rachunki. Zdemoluje ci mieszkanie, zamknie się w nim od środka i cię do środka nie wpuści. I niewiele będziesz mógł z tym zrobić. Nagle może się okazać, że oprócz utrzymywania swojej rodziny będziesz utrzymywał jeszcze inną, która miała ci płacić za to, że mieszka w czymś, co należy do ciebie.
Do tego, jak będziesz chciał wypędzić ich stamtąd siłą, to nasze państwo zrobi ci taki rabarbar, że to ty pójdziesz pierdzieć w pasiaki. Ceny kupna poszły z kolei mocno w górę, m.in. dzięki kapitalnej akcji Bezpieczny Kredyt 2%. Branżowe media tłumaczą, że program napompował do irracjonalnych wartości ceny nieruchomości w Polsce, zanim jeszcze zdążył w ogóle wystartować. Tak naprawdę, jak zaznacza wielu specjalistów, czy kredyt 2%, czy planowany nowy kredyt 0, to nie są działania mające pomóc rodzinom w kupnie własnego lokum, bo przecież kredyt dostaną tylko niektórzy, ale wzrost cen będzie dotyczył wszystkich. Ale za to cała akcja nie pozwoli, żeby ceny mieszkań spadły. Kolejny raz dzięki temu napychając kieszenie deweloperów. Ja sam jestem ciekawy, co będzie dalej, bo bańka na rynku nieruchomości w Polsce już miała tyle razy, chłopie, pękać! Co już pęka? Już, już, nadchodzi, tak, wiadomo, już będzie pękała. A tu się okazuje, że każdy rząd, który u nas jest, niezależnie od tego, z której jest strony, robi dobrze tylko i wyłącznie bankom i deweloperom. No ale z drugiej strony, skoro niektórzy politycy sami mają ogromne ilości mieszkań, no to chyba nikogo nie dziwi, że będą robić wszystko, żeby ceny nie spadły. Finalnie zatem wszystko odbija się w ten czy inny sposób na normalnym człowieku, który w Polsce chce we własnych czterech kątach wychować własne dzieci, bo niestety niewiele jest osób, którym zależy na tym, żeby problem z rynkiem nieruchomości w Polsce jakoś rozwiązać, ale jest mnóstwo ludzi, którym zależy na tym, żeby zostało wszystko po staremu dokładnie tak, jak jest.